Cześć, tutaj Flo.
I Ewa.
Chciałyśmy Was serdecznie zaprosić na bardzo wyjątkową aukcję biżuterii polskiej projektantki Panoramy Le Sage. Są to kolczyki, które mam na sobie.
I naszyjnik, który ja mam na szyi, a Wy możecie na niego patrzeć. Panorama, czyli Anna Grabowska, jest polską projektantką specjalizującą się w biżuterii szydełkowej, tak zwanej, ale wyrabia też piękną biżuterię z kamieni, które rzeźbione są przez morze. Bardzo serdecznie polecamy wszystkie jej wyroby, ponieważ miałyśmy nieraz okazję z Gosią je zobaczyć, a także przymierzyć. No i co? Zachwyciły nas, prawda?
Nie, są fantastyczne. Po pierwsze jest to rękodzieło, coś niespotykanego, ponieważ akurat te kolczyki i naszyjnik zrobione są z moheru, z kulek.
Tak.
Tak naprawdę w środku nie ma nic. Ja się zastanawiałam, czy tam jest plastik, ale to jest rolowane, tak Ewa?
To jest tak, to jest zrolowany moher, później jest obrobiony szydełkiem, więc jest naprawdę bardzo lekki. Przełożony jest drewnianymi kulkami, bądź też z takiej masy chyba one są, dlatego są takie lekkie, prawda? Całość jest naprawdę bardzo niepowtarzalna, jedyna w swoim rodzaju. No nie znajdziecie drugiego takiego w całej Polsce. No a cel, na który Panorama Le Sage przekazała biżuterię, która znajdzie się właśnie na aukcji, jest bardzo szczytny, ponieważ jest to już 18. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, na który właśnie ta biżuteria została oddana i weźmie udział w aukcji. Bardzo serdecznie zapraszamy. Wszelkiego rodzaju informacje na temat Panoramy znajdziecie na jej blogu. Już Wam mówię, jaki to jest adres, żebym nie pomyliła, więc zerknę w ściągawkę.
Aha, jeszcze link do aukcji znajduje się pod spodem tego wpisu. Także bardzo serdecznie klikajcie, licytujcie i
lesage.blog.onet.pl. Licytujcie i przychodźcie 10 stycznia, bo już wtedy wielki finał i wspierajcie tę inicjatywę, to wspaniałe wydarzenie. Razem z nami. Dużo zdrowia, radości, szczęścia, marzeń spełnienia, no i uważajcie na wasze brzuchy, żebyście się nie przejedli.
udanego Sylwestra, takiego, którego nie zapomnicie przez cały rok. Oczywiście z tym jedynym.